Nareszcie koniec szkoły, może pójdę na lody i pomyślę o Adrien nowy zapach.
Olśniewający, zwiewny, wyśniony Adrien.
Może mój Adrienusiek przyjdzie i zjemy lody, a może co innego zjem? No cóż, poczekamy sobie na niego tutaj, bo czemu nie? Co to było? Prawie żem połkła loda w całości.
Lizaczek? Lizaczek! Da, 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 da. Lizaczek? Lizaczek! Da, da, dawać mi lizaczek.
O mój Boże, to giga boba z pomocy! Niech ktoś pomoże mi.
Ktoś chyba woła. A nie, ktoś woła pomocy, trzeba było głośniej, bo ja głucha. Trzeba było jednak wymienić ten aparat słuchowy na pro. Czas na transformację. To więc kogo mam dziś ochrzcić? Dobra, czas na kazidełko.
Lucky Charm!
Jedz tego lizaka Bombejba i znikaj stąd, kurkumo. Znikam, radź se sam.
Adrien, lecę po ciebie.